Witam Was serdecznie, moi drodzy. Chciałbym Was zaprosić na kolejną edycję sprzątania dna oraz linii brzegowej Jeziora Lipowo w Dębnie, która odbędzie się 13 września o godzinie 9:30. Miejsce zbiórki Dzika Plaża. Skala, z jaką się mierzymy, jest przeogromna, co pokazały wcześniejsze edycje, podczas których wyciągnęliśmy praktycznie po kontenerze śmieci. Aby nie być gołosłownym, spójrzcie na kilka fotek z tamtych właśnie sprzątań. I to pokazuje, jakie ważne są tego typu działania. Potrzebni są zarówno płetwonurkowie oraz osoby z łódkami, a także każda chętna osoba, która nie boi się pracy. Gwarantuję, że dla każdej osoby znajdzie się jakieś zadanie. Akcje wspierają spółka AM Panel Hammer, sklep Militaria.pl, Holi, piekarnia TW Boratyn z Barlinka, B&J Autousługi i jak co roku Urząd Miejski w Dębnie. Nad naszym bezpieczeństwem będzie czuwał WOPR Kostrzyn nad Odrą oraz WOPR Dębno. A więc widzimy się 13 września i będzie czadowo, jeśli oczywiście wpadniesz.